W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry. Kaplica cudownego obrazu na Jasnej Górze Zwycięstwa. Ta nasza stolica duchowa jest miejscem ze wszech miar cudownym, jedynym w swoim rodzaju. Tutaj w ciągu wieków przybywali nasi królowie, hetmani, rycerstwo i prosty lud. Zwłaszcza w chwilach wielkich i trudnych. Tu w tej kaplicy cudownego obrazu krzyżem leżał król Jan III Sobieski, a później jako ministrant do mszy służył. Tutaj jeszcze wcześniej hetman Kalinowski, jak tylko został wykupiony z bisurmańskiej niewoli, bieżał najsampierw, co koń wyskoczy do Częstochowy, aby pokłonić się ukochanej matce i podziękować za wolność. Wpadłszy tu do kaplicy, zobaczył, że nie ma obrazu. Powiedziano mu, że jest poddawany właśnie renowacji, a było to w tym miejscu, gdzie jest skarbiec. Więc pobiegł tam hetman, jak tylko zobaczył tę cudowną ikonę, na twarz padł. I tak leżał jakiś czas krzyżem przed Matką Bożą. Bo też jest to i ikona jedyna w swoim rodzaju. Nie ma drugiej takiej na całym świecie. To jest ikona, niezależnie od tego, jak tradycja głosi, czy to święty Łukasz, ewangelista, pierwotnie pisał, czy inny ikonopis. To tak naprawdę nie jest ikona ręką ikonopisa do końca pisana. Nawet tu już trudno dociec, jak to ikonopis na początku wykonał. Bo tyle razy ta ikona była retuszowana, przemalowywana. To jest ikona pisana dziejami narodu, wiernego narodu. I całe otoczenie tutaj mówi, żeby zrozumieć tę ikonę Matki Bożej, to trzeba zrozumieć całą Jasną Górę Zwycięstwa. Trzeba pooddychać tą dumną, jakże wielką ongiś majestatyczną polskością. Trzeba sobie uświadomić, że oto znajdujemy się my w tej mniejszej części kaplicy, na fundamencie piastowskim.
Kamienny ołtarz, ten wewnętrzny, to czasy króla Władysława Jagiełły. Podobnie jagiellońska jest ta gotycka część kaplicy. Ale już ten hebanowo-srebrny ołtarz wazowski i wystrój westybulu, to są te czasy, ten wiek karmazynowy największej naszej świetności. I tu wszystko mówi. Ten hebanowo-srebrny ołtarz ojczyzny został fundowany przez króla Władysława IV i kanclerza Jerzego Ossolińskiego, a właściwie w odwrotnej kolejności, bo bogatszym od króla był kanclerz i on najwięcej ufundował. Ale jakie to były czasy? To były czasy tej naszej największej świetności, kiedy sobie wchodziliśmy swobodnie do Moskwy, a Moskwa drżała u granic Rzeczypospolitej, wielkiej, potężnej, kiedy wszystkie potęgi drżały. Kiedy stanowiliśmy nie byle jakie imperium. Dzisiaj to się by powiedziało supermocarstwo ówczesnego świata. Kiedy nasza Rzeczpospolita pod względem, uwaga, poziomu życia, nie to, co było w skarbcu, bo inny ustrój był u nas, ale poziomu życia zarówno obywateli wolnych, jak i nawet ludności żyjącej w poddaństwie, była zdecydowanie najbogatszym krajem w Europie. Zdecydowanie. Przecież Szwedzi tutaj przyszli głównie po to, żeby rabować, bo o naszej Rzeczypospolitej opowiadali sobie jako o legendarnym kraju niezmiernych bogactw, jako o kraju mlekiem i miodem płynącym. To też jak weszli, to brali, co się dało. Byliśmy najbogatszym krajem, potężnym mocarstwem i jednocześnie na najwyższym poziomie kulturowym. Nasz strój, obyczaj naśladowano na dworach. Polszczyzna była językiem międzynarodowym w całej Europie Środkowo-Wschodniej, Wschodniej. Cesarz chiński jeszcze do państwa polskiego małego, które znalazło się nad Amurem pomiędzy Rosją a Chinami, mało kto o tym wie, pamięta, pisał listy po polsku. I to trzeba sobie uświadomić. Jak patrzymy na twarz Matki Bożej, co ta twarz wyraża? Ta twarz tak dumna, a jednocześnie bliska. Ten wzrok, tak wiele mówiący, ciepły, matczyny, a jednocześnie surowy, karcący, wymagający.
Bo Matka Boża jest zawsze i wszędzie z jednej strony ta sama. Do jakiegokolwiek sanktuarium maryjnego świata trafimy, zawsze oddycha się tą przedziwną atmosferą, czuje się taki klimat macierzyński. U mamy w domu, ale jednocześnie do każdego narodu ta matka przemawia w jemu właściwy sposób. Gdy spojrzymy na przykład na ikonę Matki Boskiej Włodzimierskiej, to ta Władimirskaja tak patrzy uspokajająco, jak gdyby chciała powiedzieć, no nie biespokojся, rybionak, no chwatit, chwatit. A nasza przeciwnie. Ona zagrzewa do boju. Ta Matka Boska Częstochowska, ta nasza jasnogórska pani, to jest hetmanka. To jest, ona przybrała postać, wyraz twarzy takiej dawnej polskiej matrony, która siedziała sobie na ganku przed dworem i pobożnie odmawiała różaniec, ale na podorędziu miała nabitą krucicę, że skoro ujrzy głowę Tatarzyna wyłaniającą się z zarośli, to celnie wypali i siadłszy na koń jeszcze zdąży odsiecz przyprowadzić. I ta Matka Boża tak patrzy, jakby chciała powiedzieć: synu, bądź orłem, nie przynieś mi wstydu. Był taki kiedyś przebój czerwonych gitar, starsi pamiętają. Anna Maria smutną ma twarz, Anna Maria wciąż patrzy w dal. W oryginale to miało być Panna Maria. To właśnie o tę Pannę Maryję z jasnogórskiej ikony chodzi. Panna Maria smutno, tylko że przez cenzurę wtedy by nie przeszło, więc to P skreślono i powstała jakaś bez sensu Anna Maria. Niby dlaczego? Panna Maria smutną ma twarz. Panna Maria wciąż patrzy w dal, smutną, poważną w każdym razie. I patrzy w dal z troską. Z troską, z jakimś niepokojem, ale jednocześnie z taką palącą troską, którą chce zaszczepić, wlać w serca nasze i pobudzić. Ona tak patrzy w przyszłość, ogarnia te wszystkie wieki minione, te czasy naszej dumnej, wielkiej świetności, chwały i patrzy na nas współczesnych z taką troską, czy potrafimy to dziedzictwo przekazać następnym pokoleniom, czy potrafimy je podźwignąć, odkryć na nowo.
Czy w naszych sercach się jeszcze ten święty płomień zapali i odrodzi wszystko? Patrzy na to całe dziedzictwo jasnogórskie, na te pamiątki świetności. I jakby chciała przypomnieć, nie zapominajcie, moje dzieci, moje polskie dzieci, że podobnie jak wasi bracia Węgrzy jesteście szlachtą pośród narodów, bo cała wasza kultura, dziedzictwo ma taki charakter i jesteście rycerstwem przedmurza. Rycerstwem przedmurza chrześcijaństwa, przedmurza mojego syna i bądźcie rycerzami do końca. Kiedyś popularną była taka zabawa, że kładł się chłopak na piasku czy na śniegu, w zależności od pory roku. I tak rozpostartymi ramionami wymachując, robił odcisk orła. A koledzy śmiali się z niego. Co to za orzeł? To chyba jakaś kura. A kim ty jesteś, współczesny Polaku? Czy tak jak orzeł potrafisz się wznieść wysoko ponad prywatę, ponad to, co przyziemne, ponad swoje wygodnictwo, zarobki, ponad podziały? Czy potrafisz się unieść wzwyż i z lotu owego królewskiego ptaka ogarniać jak najszersze horyzonty? Czy patrzysz daleko i wstecz za siebie, żeby poznać, odkryć na nowo swoje wspaniałe dziedzictwo, dzieje nie mające sobie równych, klejnot narodowej kultury? Czy patrzysz z troską w przyszłość, żeby w jak najlepszym stanie ten skarb pomnożony przekazać następnym pokoleniom? Czy patrzysz też bacznie na prawo i na lewo? Czy jakieś niebezpieczeństwo nie czyha? Gotów rzucić się do obrony i nie dać skalać gniazda. Czy jesteś taki jak ten królewski ptak? Czy może jak ta nieszczęsna kura? Chodzisz po swoim ciasnym podwórku, tylko narzekasz, gderasz, gdaczesz i patrzysz, kto by tu ziarna posypał, żeby się rzucić i rozdziobać. A może, nie daj Boże, nie jesteś już nawet kurą, tylko jakimś hodowlanym brojlerem, w ciasnym boksie z telewizorem, niezdolny kroku o własnej sile nawet wykonać, żywiony jakąś papką medialną, byle jaką, którą obcy ci dadzą, gotów to wszystko pożreć, Cały słaby, niezdolny do niczego, gotowy do tego, żeby inni cię przerobili, żeby zrobili z tobą, co tylko zechcą. Kim jesteś, współczesny Polaku? Bądź sobą. Bądź orłem!